Powszechnie szanowany człowiek w mieście, w gminie może reprezentować interesy tego społeczeństwa w parlamencie? Może, ale musi mieć trochę szczęścia, czyli po pierwsze musi się dostać do partii, być członkiem partii, być nominowanym jako kandydat i ta partia musi uzyskać pewien próg. Szanowni Państwo, jest ogromna szansa dzisiaj, byśmy odnieśli sukces. Mówię my, mieszkańcy Kielc, województwa świętokrzyskiego, dlatego że nie jesteśmy sami. Taki ruch, w którym ludzie podnieśli głowę i powiedzieli, chcemy powalczyć o swoje. Niekoniecznie chcemy być członkami partii, szanując partię. To jest szansa dla Kielc, to jest szansa dla województwa.
Zastępca wójta gminy Bałtów to ten, który rozkręcił turystykę w Stowarzyszeniu Bałt. Ewa Kondek, doktor nauk rolniczych. Andrzej Bracha, inżynier budownictwa. Zapraszam Państwa. Andrzej Sztolc, radca prawny, Anna Sztolc, przepraszam, radca prawny, właścicielka kancelarii Temida, obsługującej od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku Wiejski, pani Bogusława Ziętara. To są ci, którzy z Pińczowa, Buska Zdroju, Kazimierzy Wielkiej, Jędrzejowa, Włoszczowy, a także